Ej, ale dlaczego blurujesz? Przecież na Shutterstocku legitną licencję wykupiłaś. O chuj chodzi?
Czy ona teraz bluruje wszystkie swoje filmy z sówką?
Oni gwarantują to, że to jest y, sprawdzone przez nich, że to jest sprawdzona przez nich grafika i że wykupując tą licencję, masz do niej jakby pełne prawa, żeby udostępniać ją gdzieś, żeby, żeby, żeby móc ją modyfikować i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> Ja pierdzie.
Na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś trochę Was witam w innym wydaniu niż zwykle,
<laughs> Jak wyblurowane!
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił
ale na pewno Wam się podobały
I to kompletnie!
tutaj ogromne pieniądze.
Były już takie sprawy między youtuberami, że gdy jeden jednego obrażał, to później kasował te filmy i później, i później w sądzie mówił, że no nic takiego nigdy nie publikował, że to ktoś publikował na innych kanałach, jakby wykradał mu materiał.
Siema. dziesięć złotych. Nie wiem, czy słyszałeś, ale idol pan Robert Makłowicz ma dziś urodziny mniej niż trzy.
Były takie sprawy. To jest dziwne, ale były takie sprawy. No i teraz ciekawa tutaj sytuacja zachodzi, no bo co?
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Francuz pozwie Weronikę, Weronika mówi, ale to nigdy nie było u mnie na kanale.
N I E T O P E R E K zero
Nietoperek,
Masz jakieś dowody?
dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziękuję za piątkę.
Masz dowody, że to było na kanale?
pięć złotych.
No to ktoś pokaże jakieś zgrania, zgrane, nie na inny kanał wrzucone stare filmy Weroniki, a Weronika powie, no ale to już ta osoba, która wrzuciła tą kopię, no to ona dodała tą grafikę, nie?
Lubię pociągi.
No i później sąd, no jak nie ma dowodów, no to jak ma coś zrobić? Ale żeby takie coś zabezpieczyć, że to faktycznie było na tym kanale, że ktoś dane słowa powiedział na danym kanale, że ktoś to opublikował, no to się idzie do notariusza i notariusz to potwierdza. Robi akt notarialny, że jakieś tam potwierdzenie notarialne, że to faktycznie było na
Jak myślicie, widzowie? Wykupił licencję czy nie? Bo ja oglądałem streama Wardęgi, zaraz sobie możemy obejrzeć i generalnie powiem szczerze, on tak o tym mówi, że to kupiłem, kupiłem, no nie, raczej mówi tak, no mam, no ciekawe kto ma, ciekawe, może ktoś już wykupił na terenie Polski. On tak bardzo mówi nie wprost, że wykupił, a wydaje mi się, że jakby wykupił, to by jednak e, nie, tak nie sprawiał wrażenia, czy kupił, czy by nie kupił, tylko by po prostu pokazał, siema, to jest moje logo, na terenie Polski mogę sobie je używać, mam pełne prawo do tego. Ale mam nadzieję, że albo pracuję, albo negocjuję w tym temacie, żeby wykupić, e, albo ktoś inny wykupi, to byłoby świetne. Negocjuję. O, przecież powiedział, to może później mówił, bo na samym początku wiedziałem. Drama Mateusz Spysiński versus Tentacja. To jest, widzowie, widziałem tę dramę, to jest... Widzowie, wyobrażacie sobie uniwersum, gdzie Mateusz Spysiński ora kogoś? Wyobrażacie sobie uniwersum, gdzie Mateusz Spysiński kogoś ora?
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Temer. pięć złotych.
A i takie istnieje!
Co sądzisz o Kartkim?
I tym, i tym kimś, kto jest orany właśnie przez, <laughs> przez pana Matiego Spysińskiego, jest Bartek Tentacją Szachista. To jest...
Jezu, ale to jak to?
Oglądałem sobie w samolocie.
Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
I nawet, nawet jego muzyka w tle <laughs> mnie nie rozproszyła.
Orzech ma. pięć złotych. Myślę, że napisał do artysty, że może mu ułatwić robotę, powiedzieć, że on chętnie się z wersów ponapie gwiazdka dala, ale musi wykupić od niego licencję pierw.
Co sądzę o Kartkim? Nie słuchałem za dużo jego kawałków, Temer. Hmm.
O, ciekawy orzech, ciekawy orzech.
tym i na tym kanale, pod takim, pod takim adresem i w tej i tej minucie padły takie i takie słowa.
A tryb samolotowy ściągnąłem spokojnie.
I wtedy to jest dla sądu taki dowód. Weronika w tej całej przezorności myśli, że nikt kurwa nic nie zabezpieczył. Dla, dla mnie to jest chore, nie? Że po całej tej,
Ja pierdolę, mam pytanie, czy on naprawdę aż tak chce lecieć? Że on notarialnie zabezpieczył jej materiały? Jezu!
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze?
On naprawdę sobie Sylwek wziął za jego misję życiową, żeby ją dopierdolić.
Lurowetta. pięć złotych. Watpie je kupil po jego streamie. Do koszulek może się na samego wilka zdecyduje. A ten content sprawdzimy dzisiaj idol najlepiej teraz po
tej dramie
Eurowędkę już sprawdzam.
Wardedze? youtube kropka com.
ona teraz bluruje, bo będzie świrowała, że no nic nie było, panie Francuzie. Gdzie, gdzie to logo było użyte?
A, to jest to. Tak, zerkniemy na to.
Pierwsze słyszę. I najciekawsze jest to, że przecież jeszcze tydzień temu głosiła na kanale Ekipa, że logo jest wykupione, jest licencja wykupiona już jakby, w, jak ją Luki zapytał, co zamierza zrobić, to ona mówi, ja już, już nie co,
Zrobił to, lecz na live mówił, że nie ma zamiaru ściągać żadnych filmów ani nic. Robi to po to, żeby ta nie wypierała się kłamstw. Uff, no ale to przecież jest jego content. Im bardziej na poważnie do tego podejdzie, tym lepiej na tym wyjdzie. Ja powiem tak. Ceteś. Wydaje mi się, że im głębiej Wardęga wchodzi, im mocniej właśnie pokazuje, że notarialnie zabezpiecza, pisze do tych ludzi, pisze do tych firm, buduje właśnie do tego całą społeczność, która bada, to tym bardziej jestem ciekawy przyszłości, kiedy ponownie będzie jakiś właśnie Wardęga kontra Gargamel albo właśnie dwa kanały komentary się pogryzą, ponieważ to, jakie teraz kroki podejmuje Wardęga, wydaje mi się, że przyniesie nam bardzo ciekawą przyszłość. Tylko, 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 nie żebym komukolwiek źle życzył, absolutnie nie żebym komukolwiek źle życzył, ale mam nadzieję, że dopierdoli jeszcze jakoś mocno ekipie w międzyczasie, bo to będzie super kontentowo. Bo on ze wszystkich osób jest chyba <laughs> jedyną, która naprawdę może się w nich tak wpierdalać. W idealnym takim dramowym uniwersum jest tak, że Wardęga rozwija jeszcze jedną, większą dramę z ekipą, jest jeszcze większa napierdzielanka, znowu są tłumaczenia, wszyscy o tym mówią, jeszcze coś większego się dzieje, a po tym wszystkim jak się wycisza, nagle wychodzi cały na biało Gargamel i się napierdziela z Wardęgą. I to jest uniwersum dramowe polskiego YouTube'a, które zobaczyłem w jednej z siedemdziesięciu pięciu milionów rzeczywistości. Mam nadzieję, że właśnie idziemy tym torem.
nie co zamierzam zrobić, tylko co zrobiłam. Już jest licencja wykupiona, skontaktowałam się. Wiecie, takie zabezpieczenia warto robić, bo tak jak na przykład o mnie było mówione,
Mm, powiedział, że nie chce niszczyć wersów, tylko ją pouczyć, tylko nie wykupić, chcesz teraz inny, inny projekt i zrobić koszulki. Kurwa, ciekawy jestem. Ciekawy jak, co tam z psychiką wersów. Po tej pierwszej dramie podobno się i członkowie ekipy trochę się od niej odsunęli, już tak chętnie z nią nie gadali, już tak chętnie nie spędzali czasu, tak byli wyrachowani, troszeczkę wycofani. Ciekawy, co się dzieje teraz.
Naprawdę, nie wiem czy... Nie wiem, czy <laughs> dla idolki teraz rozwiązaniem, które moim zdaniem byłoby sensowne, byłoby być może odsunięcie się na sześć dziewięć miesięcy, zrobienie sobie przerwy, a później jakiś nieśmiały powrót, co nie, że może wtedy, bo tak, jeżeli ona będzie dalej brnieć, dalej będzie tworzyć materiały, dalej będzie miała to ciągle wypominane, non-stop takie, wiecie, czas, takie szpileczki wbijane, bo jeszcze zobaczcie, jacy to są, że to są ludzie, którzy raczej będą jej to ciągle wypominać, a nie dadzą jej o tym zapomnieć. Ja nie wierzę, że ona się nie złamie w pewnym momencie. To naprawdę będzie giga ciężkie, żeby się nie, nie złamać z nią, będąc z nią. Psychiką czym? Zobaczę Instastory byle jakieś. No dobra, ale jej... Ale wiecie, jej Instastory to jest na zasadzie taka... Czekajcie. Sa, e, e, a... <laughs> O. Kurwa, nie działa prawy przycisk myszy. Dobrze, o tak wam pokażę. To jest teraz WERSOW, widzowie. <laughs> To jest teraz WERSOW przez najbliższe... Nie wiem. <laughs> Przez najbliższe... Chyba już bardzo długo.
Ja tylko resuba zostawiam, P.
Dziękuję ślicznie, Kundelko, za dziesięć miesięcy. Unreal Midnight, dziękuję za dziewięć miesięcy. Trosik, dziękuję za sto bitsów. O, WERSOW to Dream, dokładnie.
Mówione, w ogóle Poland mówili, Sylwester Wardęga lubi molestować kobiety, nie?
Będąc w projekcie ekipa nie da rady odejść raczej. Mm. Ja nie wiem, czy w ekipie się nie... Z... Widzowie, graliście kiedyś w Demokrację albo w Europę Universalis? W jakąś grę, gdzie jest kapitał polityczny i gdzie w momencie, gdzie zaczynacie dostawać tego kapitału politycznego za mało, wtedy trzeba zrobić reshuffle tak zwany. Co to oznacza reshuffle? Reshuffle oznacza to, że trzeba powypierdalać niektórych członków z gabinetu i zatrudnić nowych członków, którzy będą trochę więcej generować tego kapitału politycznego. Problem w ekipie jest taki, że teraz WERSOW zaczęła generować z sześciu kapitału politycznego na jeden kapitał polityczny. Mini Mike zaczął generować trzech na jeden i coś czuję, że będzie reshuffle w ekipie prędzej czy później. Bo nie jest kolorowo. I być może jakaś nowa twarz ekipy, ekipa trzy zero. I wie, zobaczymy.
pięćset złotych jest zabezpieczone. Oni skasowali film, uważają, że wszystko już jest git, bo skasowali film i już nic im nie grozi.
Zaraz zobaczymy Stankiewicza. Słyszałem, że odchodzi.
I podobnie Weronika, podobna taktyka. I najsmutniejsze w tej całej sprawie, w tej dramie
Byli członkowie Team X do... O kurde, widzowie! A co gdyby zatrudnić osobę od reality show, która prowadzi Survivora? Czekajcie. E, Survivor Host? Jak on się nazywa? Co gdyby zaprosić, widzowie, Jeffa Probsta, który przychodzi i mówi: ekipy, dotrwaliście do półfinału. Teraz musicie wygłosować po dwóch członków z waszej ekipy, który musi niestety opuścić wyspę YouTube'a, a następnie wasze plemiona połączą się w jedno i stworzycie jedną mega ekipę. O, ale by się działo, to byłby ekipa I, ekipa X! Uuu. Największa ekipa w polskim internecie. Piosenki po dziesięć milionów wyświetleń. Freeze, Freeze wtedy z Łukiem lecą na księżyc. Idealnie, dałoby się. Ekipa X. Potrzebujemy tego.
Dramie, która się tak naprawdę już kończy, jest to, że jak y, na tych grupach typu Team X i tak dalej, wczoraj widziałem, że jakaś dziewczyna z Teamu X zrobiła sondę.
Oni już nawet jakieś spotkania robią, to jest kwestia czasu.
Za kim jesteście? Kto ma... Nie, jak,
Hej, ale to by, jakby oni naprawdę zaczęli to tak traktować jak reality show i nagle by się wymieszali ekipami czy coś, to byłoby naprawdę ciekawe. Kurwa, widzę... Nie, nie podsu... Stop, stop. Zbyt dobry pomysł. Hamulec. Zbyt dobre pomysły. Łuki słucha. Pierdzielony gdzieś nasłuchuje, gdzie na tym gówno streamie z pięćdziesięciu pomysłów padnie jeden dobry. Już nie można o tym mówić.
za kim jesteście w tej dramie? I te dzieciaki za Wersow. Mają przedstawione dowody, nie? Gdzie mogą wejść, zobaczyć. One są za Wersow.
Ankieta była między innymi na profilu Pauliny Hornik, która jest związana z Teamem X, pogratulować widowni. W tej całej dramie, czy po czyjej jesteście stronie. To jest Instagram Wardęga. To jest jedna rzecz, z którą ja się nie zgadzam z Sylwkiem i moim zdaniem jest trochę dziwna. W sensie chłop rozpierdala argumentami Weronikę jak chce. Wziął sobie swojego mopa, na, nabił sobie właśnie e, swoją szmatę z napisem ekipa, wyciera sobie podłogę, myje sobie mieszkanie, ora, ora jak tylko chce, każdemu przyklaskuje, każdy na streamie mówi: o, Wardęga, brawo, uhu!
Siemka Mandzio Blaszczty i Mandzio, dziękuję za ten spędzony czas, Mandzio.
Leci z indolką. I tak po kolei absolutnie na każdym froncie wygrywa, gdzie tylko może, po czym wchodzi na Instagrama i się kłóci z tymi dwunastoletnimi dziewczynkami, wstawia te ankiety, wstawia posty, jakieś, nie wiem, Juleczki lat trzynaście, którą obrazili, obrazili idolkę, nawet pozostawia jej tag na Twitterze i <laughs> czemu? Czemu on walczy? Przecież wygrał! Oni już nie żyją!
Je.